Hejo, widzowie, nie uwierzycie, co się stało. Dzisiaj znowu gramy w Steal a Brainrot. Dużo Secret Lucky Bloków i je otworzymy. Ale nie uwierzycie, co się stało. Ło. Tylko jakby co, to oryginalny Steal a Brainrot. Skrep oryginalny. To jest oryginalny Steal a Brainrot. Więc jakby co, nie piszcie mi, że to jest fake jakiś. No dobra, otwieramy pierwszego. Ale serio nie uwierzycie, co się stało, zamykam tą bazę. I też w ogóle, o, pod hotspot. I też w ogóle zrobiłem kilka rebirthów. Puf. Mam teraz którego? Nie wiem. Ale otwieramy wszystkie takie bloki, bo chcę wam to pokazać jak najszybciej. Otwieramy, bo czy coś dobrego nam poleci. Uwaga. I ostatniego Tortugini. Ja te Tortugini już sprzedaję. Drugi odcinek, a wy nie uwierzycie, jakie ja mam rzeczy. No po prostu nie uwierzycie mi. Powie... Wiecie, że ja po prostu kłamię w komentarzach, to nie. Ale muszę wam coś powiedzieć. Muszę wam coś powiedzieć. No i dobra. To nic nie ma, ale... Serio, nie uwierzycie, mam takie rzeczy. Pytacie się, jak to zdobyłam? Więc grałam sobie w Roślinie kontra Brainrot, to jest taka gra. Gra... I grałam sobie, bo będzie z nic. Bo nagrałam kilka odcinków i za kilka dni zostanie w ogóle udostępnionych. No i spotkałam takiego gościa, no i on się zapytał, to hej, czy chcesz kupić kupić mister Boxa za tam pięćdziesiąt złotych? No ja napisałam, no dobra, tylko obiecuj, obiecujesz, że mnie nie oszukasz. Okej? No i on po- no i on napisał, nie powiedział, tylko napisaj, co, bo obiecuję. No i, no i, no i ja tam sprawdzałam i po jednej były tylko Nubini, ja byłem już zajedzony, a po drugiej było takie coś. Ale dwa i siedem biliona, ja to mam chyba nawet w indeksie. No, czekajcie. On jest chyba gdzieś tu, tutaj jest, widzicie? No i też mam spaghetti toaletti i chillin chillin. Serio. No jo. I mamy cztery dla tego kasy. Ale on mi w ogóle powiedział, wiecie co? Że muszę mu... Nie powiedział, tylko napisał, już się mylę. Ale w ogóle sobie tutaj włączę. Cze. Czekaj, coś mi napisze. Mm, mm. To, czekaj. Dobra, za chwilę może nam odpisze. No i... I bo napisał mu jesteś. No i normalnie Może on coś nam przeszykuje. No i zobaczymy. Dobra, takie coś mi odpisał. Jestem. Czy chcesz kupić za sto złotych? Ty i daj swoje konto, żebym mógł siedzieć. No, o to chodzi, że, że on chce na moim koncie to pokazać. No i, i ja mu odpiszę OK, więc teraz zaczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, dałem już te konto. Mam nadzieję, że mnie nie oskamuje. Serio, mam nadzieję, że mnie nie oskamuje i da mi jakieś dobre rzeczy. Więc se tu czekamy. Dobra, czekamy se, czekamy. Dobra, dobra. Ja trochę jeszcze poczekam i się widzimy. Dobra, widzowie, już mamy tą bazę. Ja jeszcze po nich sprawdzałam, co jest. Ale napisał, żeby, żeby napisał o iks dwa przed ostatnim, żebym coś napisał. Żebym nakazać mu coś napisać. W ogóle moje drugie konto ma tylko pięćdziesiąt milionów, bo pewnie że tam coś jak znowu to odebra. Brał, jak dał. No ale dobra, zaczynamy od pierwszego. I co? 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 Jeszcze trzynasty raz, co? Karapara, bilion pięćset i tu jeszcze rainbow. Z pięcioma efektami, co jest? Jest. Mara, mara, mam rainbow, rozumiecie? Rainbow. Los Pri... Los coś tam widziałem. To chyba nic takiego, bo nie, bo jeszcze ja to jest. dwieście trzydzieści dwa, nie no, my się na pewno staniemy najlepsi w tej grze. Dobra, kolejny. Los no my... Ja już wiem, co oznaczają te skrzydła. Ja już wiem, co te skrzydła, ale na razie ten Los No My Hotspotsitos. To jest normalnie le- rainbow pięcioma mutacjami, dobra. Tak, ale wiedziałem. Cannelloni Dragoni. Ej, ej, ja widziałem na jakimś filmie, on mniej zarabiał. To nie wiem. Muszę usunąć. To dobra, kolejny. Nie, nie. No my egzamin.
<laughs> Co? Ja już, ja w chwilę wyciągnąłem ręce, ale osiemdziesiąt pięć milionów na sekundę Rainbow numer egzamin. Nuclearo Dinosauro. Teraz Tacorita Bicicletera i chyba no wszedł ostatni. I dobra. A co jakbym mu napisał coś innego? Bla, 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 bla. Dobra, <laughs> czekamy, bo napisałem mu wszystkim bla, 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 bla. A nie to, co chciał. X D. Dobra. Napisał X D. Dobra. Dobra. Więc, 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 co? Napisałem i dobra. Czekamy na odpowiedź. No ale czy Tacorita trzysta dziewięćdziesiąt sześć milionów i Nuclearo czterysta dwadzieścia siedemdziesiąt dwa już tych wrażeń. No dobra. On napisał, chciał sprawdzić ostatniego. Omg. My. Jest taki mocny, bo znam admina. To już wiem, skąd dostałem takie mocne brainroty. Dobra, sprawdzony. Co jest? Co jest? Ile to zarabia? Na secret kombinacja. Ile to zarabia? Mogę się dowiedzieć? Jak ja to mam wiedzieć? Dobra. Za chwilę. Dobra. Chwila. Mogę skądś dowiedzieć, ile to zarabia? To ta... O Jezus, ja nawet nie mogę sprawdzić, ile to zarabia. Dobra, sprawdzimy sobie z drugiego konta, ile to zarabia. Ja tylko muszę pieniądze odebrać. dwadzieścia bilionów na sekundę, a z moimi rebirfami? siedemdziesiąt trzy bilionów. Dobra, ja sprawdzę tylko, czy ja mam miejsce. Dobra, te pod hotspoty to ja sprzedaję normalnie. Nie, wynocha stąd pod hotspoty. To pora tutaj lepsze rzeczy dać. Dać. A te dwa to se przełożę na drugie konto. Bo one już mi są niepotrzebne. Na pier- A pamiętacie, widzowie, w ogóle jak na pierwszym odcinku się tak z tego cieszyłam, a teraz to jest w ogóle słabe. Dobra, przenosimy sobie jako pierwsze to Dragon może... Nie, tego no, Los No My Hotspot Sitos. Ale tego nie, ja tego powinienem pierwszego przenieść. Ale co to ma być? Jeszcze raz, żeby nie było, to fałszywe Steal a Brainrot. Prawdziwe Steal a Brainrot. Widać, widać. Teć. Tutaj nie ma napisane coś tam, tylko jest prawdziwa cena. No ale rozumiecie, że on mi to... Ja nie wiedziałam, że jestem adminem. No, wiecie co, widzowie? Postanowiłem i ja jeszcze Jednego boksa kupię. No bo ja nawet nie wiem, jak to się stało. Bo dobra, mam już dwa miejsca, to se tym drugim kątem to normalnie przeniosę. Te słabiackie. No ale jak to możliwe? Widzowie, ja za chwilę jeszcze muszę zrobić troszeczkę więcej rebirthów. Ja zrobię jeszcze na tym koncie trochę więcej rebirthów, jak kupię te drugi raz jeszcze, jeszcze na tym kupię trochę więcej. Znaczy nie kupię, tylko zrobię, dlatego że jak będziemy mieli jeszcze więcej rebirthów, rebirthów, no to będziemy mogli to sobie wszystko dać, a za to muszę też przenieść wszystko. Wszystko. Więc będę robił te rebirthy. Dobra. Dobra, widzowie. Ja se tu... Nie, ja... Dobra, widzowie. Ja zrobię te kilka rebirthów z tych dwóch kont. No i... No i będziemy otwierali normalnie. Nie otwierali, kurde, tylko drugi boks. To zaczekajcie. O, dobra, widzowie, wróciłem. Trochę, trochę czekałem, ale w końcu mi napisał, że już. Już, no tak, no. I miało być, no wiecie, w kinku, ale jednak będzie tylko biedny, więc... Więc nie wiem, co to będzie, dlatego tak się stresuję. Ja dołączę z tego konta i ja nie będę patrzeć, czy nie jestem moim programem. Ale dobra. Jak nie ma nigdzie, to to oznacza, że to musi być gdzieś tutaj, więc lecimy z pierwszym broni. To jednak nie tutaj. To, dobra. To będzie gdzieś tutaj. Dobra, może. Czy dobra, z pierwszym bronią to wrócimy. Czy ta baza jeszcze jest zablokowana? No coś mówił, że to o się odblokuje. A widzowie, akurat mi znowu wywaliło programy, muszę sobie zmienić program, ale na szczęście zauważyłem to. O nie, nie, sekunda. No i nie zobaczyłem bazy. No i ja chcę zobaczyć tą bazę jedynie. Więc mam nadzieję, że tam będzie chociaż coś zarabia sto milionów. Czy mnie nie stamowali? Czy ja idę chociaż do ty? Co jest? No on mówił, że on jest... On mówił, że on jest... Nie, co tak?
Jezus, ile to zarabia? Chwila, tak bym chcę tak sprawdzić. Bilion siedemset. O my czy ja sobie z drugiego konta od razu może se hajs od niego odbiorę. Upsik, widziałem drugiego brainrota niechcący. No ale nieważne. Przechodzimy dalej. Tak, to jest La Exin Grande. To jak to możliwe? Ja na drugiej, ja, ja przed chwilą na tym drugim koncie to ja myślałam, że to jest La Grande przez chwilę. No ale, ale ja nawet nie wiem, ile on zarabia. Nie wiem, ale dużo. To kolejnym lecimy. Co to jest? Chwila. Tego? A, ciekawe, sto osiemdziesiąt pięć milionów. Nów, to ten może zostanie na tym końcu. Albo nie, jak mi się zmieści, to jeszcze na tamten. Kolejny. Chwila. A co to jest? Chwila. Lustig siedem! Wiem, bo tu sobie przeczytałam. To jest Los Tralaledon. Bo mi wywaliło program. Nie wiem, co z tym moim programem. Dobra, będę musiał go zmienić na sto procent. Okej, ile? Szkoda, że ciężko mega zobaczyć, ile on... Milion czterysta widziałam, dobra. Co to jest? Esoxiko! To jest mój ulubiony brainrot. Milion pięćset, dobra, kolejny. Trzy biliona sto. Spaghetti... Spaghetti... To, ale ja tutaj piszę spaghetti toaletti X D. Dobra. Kolejny przedostatnim. Co? Dobra, nie, nie przedostatnim. To jest chyba Dragon Cannelloni, bo coś tam widziałem. No i bilion sześćset, okej, tutaj. Dragon, nie, to jest Dragon Cannelloni. Milion sześćset, mówię, ale Dragon Cannelloni, what? Co, co? Jak Dragon Can... Chwila, z wszystkimi efektami. Dobra, ostatni to pewnie Strawberry Elephant. I tu jeszcze do tego Rainbow. Tej chwilę, jak on może mi takie rzeczy dać, to co jakby on zrobił? Strawberry Elephanta, Rainbow ze wszystkimi efektami. Nie, widzowie? Ja se to przenoszę wszystko. Zacznijmy od tego pięknego Strawberry Elephanta. Jezus, ja nie mogę. On jest tyle chyba wa- on jest tyle warty, wam powiem. Wiem. Ja tu dopiero zacząłem grać, a już takie rzeczy. Dobra, widzowie. Tak w sumie. Wiecie, co postanowiłem, zrobię na kolejnym odcinku? Czemu ja tak szybko mówię, nie wiem. Nie wiem, coś mi się chyba, widzowie, zbagowało. Ale wiecie, co ja robię na kolejnym odcinku? Otwieramy całą bazę. Secret Lucky Bloków. Musi nam wyjść kolejny Secret Red. Ale no dobra, my już I mi się, nie wiem, mi program wyrwanie i się w ogóle czy, bakuje mi wszystko, to chyba, chyba za dużo efektów tu jest. Chyba za dużo efektów tutaj jest. Dobra, kolejny. Serio, chyba za dużo efektów. Dlatego mi tak laguje, że może mi, że mi zniknęła. Ale widzicie, taki, takiego... Ja w ogóle z tego Legrandy. Pamiętacie, na, jak na tym odcinku w ogóle z pierwszego, jak nie oglądaliście, to warto jest, powinnam to powiedzieć na początku X D, ale nie. Kekupat i La Grande by uf, zyskali. Ja nie wiem, mamy, odzyskaliśmy w ogóle tego tanka w terenie tank, ale jak byliście, to mi się zrespił na początku tank, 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 tank. W ogóle na początku oszalałam i, za, i, kup, i zacząłem kupywać Secret Lucky Bloki. Serio. No, te, ten więcej zarabia. No, ale le, le, wypadł mi chyba pod hotspot, czy tam dwa, już nie pamiętam. Bo dzisiaj skasowałem. No i... No i... Dobra, nie wiem, co sam powiedzieć tak, bo to zdecydowany. Czemu mi się tu wszystko laguje? Prężenka mi normalnie została, co to ma być? Laguje mi się wszystko. Dobra, widzowie. Ja, ja nie wiem, jak to się dzieje. Ja se tutaj te słabsze przeniosę z tego konta. Ja se te tutaj szybko przeniosę. No i będziemy mieli to jeszcze będę. No ale jak to się stało? Widzicie? Drugi odcinek i ja już mam takie brainrociki. W ogóle, wiecie ile takie coś... Wiecie ile te brainroty ty, ty są warte? Te? Serio, chyba jakiś milion. Milion. W ogóle napisałam się z drugiego konta, sorry. Nie wiem, napisałam se sorry, że weszłam se do basy. No ale serio, ja nie wiem, co powiedzieć normalnie. To byliśmy dzisiaj takie brainroty. Wiecie, ile to wszystko jest razem warte? Nie wiem, ja mogę za to jakieś kilka milionów robuxów, ale nie, ja sobie tutaj przenoszę to moje brainrociki. I teraz idziemy po resztę. Ui, mam nadzieję, że mi się nie będzie lagowało. Dobra, tego biorę, bo ten więcej najpierw zarabia. No, laguje mi się. No, laguje mi się, nie wiem, czy widzicie. Ale laguje mi się. Nie no, widzicie. Hej. Hejo.
Dobra, idziemy po ostatniego brainrocika, co jest tam. Dobra, ostatni brainrocik. Czy mi się zlaguje? Tak, oczywiście. Co jest? Nie. Nie, ja nie wiem. Coś mi się... To przez te efekty mi się pewnie wszystko laguje. Ale kilka jedynie nie mają efektów. Ten sto sześćdziesiąt osiem nie mają efektów i chyba jeszcze jakieś na górze. Tak, spaghetti, toaletti i ten link. No chyba, że jeszcze coś tu. Ale nie no. Teraz odbierzmy sobie wszystkie pieniądze i zobaczmy, ile zarobiliśmy. Możemy na pewno Rebirfa zrobić kolejnego. A myślałam, że coś mi się tu zlagowało, że on i na, że on na zieloną robię. Laguje mi się kilka na... Nie wiem, czy widzicie, ale tu zarabia. Nie, tu zarabia na zielono, a tam zarabia na biało. Nie wiem, o co w tym chodzi, to może już kolejny bug. No ale mam już jeden kiła. I wiecie co? Ja robię więcej kila niż kiła. Wow. Dzisiaj się aż tyle wydarzyło w tym odcinku, więc pa.